Joanna Scheuring-Wielgus swego czasu przyznała się do tego, że jej pierwszy mąż zginął przed laty w wypadku samochodowym. Jakiś czas później serce znanej polityk ponownie mocniej zabiło do innego mężczyzny. Jak wygląda i kim jest jej obecny mąż? Spis treści. Pierwszy mąż Joanny Scheuring-Wielgus zginął w wypadku. Kim jest drugi mąż Joanny Scheuring-Wielgus? Pierwszy mąż Joanny Scheuring-Wielgus zginął w wypadku. Joanna Scheuring-Wielgus to obecnie jedna z najsłynniejszych gwiazd sceny politycznej w Polsce. Obecna sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego z Nowej Lewicy chętnie występuje przed kamerami, jednak najczęściej ogranicza się jedynie do poruszania kwestii politycznych. Swego czasu popularna polityk zrobiła jednak wyjątek. W październiku 2023 roku podczas debaty towarzyszącej ówczesnym wyborom parlamentarnym, Joanna Scheuring-Wielgus przyznała się do tego, że jej pierwszy mąż stracił życie w wypadku samochodowym. Bezpieczna Polska to także bezpieczeństwo ruchu drogowego. Wiem, co mówię. Sama straciłam męża w wypadku drogowym. Zostałam wdową z dzieckiem. Tak jak 2000 osób w zeszłym roku. O 2000 osób za dużo, powiedziała wówczas w studiu TVP. Kim był pierwszy mąż Joanny Scheuring-Wielgus? Jacek Scheuring był gitarzystą rockowym grającym m. Inaczej, w zespole Zadruga. Co ciekawe, swego czasu sporo mówiło się na temat tego, że twórczość grupy, w której grał Jacek Scheuring, miała mieć podłoże nazistowskie. Joanna Scheuring-Wielgus jednak stanowczo to dementowała. Jacek Scheuring był moim mężem, zmarł tragicznie. Był muzykiem, grał w wielu zespołach rockowych w latach 80. Przypomnę, że w latach 80. Nie było w Polsce zespołów nazistowskich, tylko były zespoły, które walczyły z komuną, wyznała polityk swego czasu w Fakcie.
Jacek Scheuring zginął tragicznie w wypadku samochodowym w 2001 roku, w wieku 31 lat. Z małżeństwa z pierwszym mężem Joanna Scheuring-Wielgus ma syna Jana. Kim jest drugi mąż Joanny Scheuring-Wielgus? 2 lata po tragicznej śmierci pierwszego męża, serce Joanny Scheuring-Wielgus znów było zajęte. W czerwcu 2003 roku polityk po raz drugi wyszła za mąż, a jej wybrankiem został Piotr Wielgus. Co ciekawe, na weselu posłanki Lewicy i jej ukochanego, nieoczekiwanie zjawiła się ówczesna pierwsza dama, Jolanta Kwaśniewska. W pewnym momencie kelner podszedł do nas i zapytał, czy prezydentowa mogłaby nam złożyć życzenia. Byliśmy z mężem w szoku, kiedy Jolanta Kwaśniewska przyszła do nas z bukietem róż. Spotkanie było przesympatyczne. Rozmawialiśmy, pierwsza dama poznała moją rodzinę, wspominała w rozmowie z Faktem Joanna Scheuring-Wielgus. Para do dziś tworzy szczęśliwe małżeństwo, które doczekało dwójki synów, Aleksandra i Jakuba. Piotr Wielgus, podobnie jak jego żona, spełnia się politycznie. Również jest politykiem Nowej Lewicy i podobnie jak jego żona, w przeszłości był związany z Nowoczesną. W minionych wyborach samorządowych bezskutecznie ubiegał się o urząd prezydenta Torunia, uzyskując niespełna 6% głosów. Joannę Scheuring-Wielgus i Piotra Wielgusa różni spora różnica wieku. Posłanka Lewicy ma 52 lata, zaś jej mąż 46.